Siema, z strony Bulka, dziś nagrywam Minecraft Pocket Edition. Przepraszam za to, że mnie niedawno nie było na YouTube, ale po prostu nie miałem czasu. I też przepraszam, bo miał być opening i obok mnie jest koteł.
Siema. Jest 22.
I dziś... No prawie. Za 3 minuty. I ja trochę ulepszyłem domek poza odcinkiem. Oto dodałem, to po prostu, bo miałem. I spytacie, skąd mam te 3 diaksy i te inne itemy? No to powiem wam jedno, bo chyba tam, nie pamiętam z której strony. Nie no, nie wiem. Ale z której strony, właśnie tam albo tam jest pustynia i tam jest wioska. A za wioską jest, znaczy była ten, jak to się nazywa, ta piramida. No i właśnie z piramidy diaksy wyleciały. Ej, można fajną rzecz zrobić, mogę fajną rzecz. Zobacz, koteł, zobacz. Tak można zrobić? Dobra, biorę. A, trzeba przypalić.
O! Epic.
No, dopiero się o tym dowiedziałem.
Ej, nie wiedziałem o tym. Ja też. Piszcie w komentarzach, czy o tym wiedzieliście. To Bulka wam przypnie serduszko.
No i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Bo wiem, że większość osób nie zostawia. Ale wiem, że dużo zostawia i za to dziękuję. I zostawcie subika, jak jeszcze nie zostawiliście, bo na 100 subów będzie specjalna nagroda taka, no po prostu zobaczycie, będzie konkurs. Na 1000 będzie coś innego. Nie wiem, chyba lepsze nawet. Nie wiem, gdzie ten blok postawić, więc stawię sobie tutaj. Taki blok mam. Teraz gdzie idziemy? Czy bardziej bym rozbudować dom, czy do kopalni? Chyba do kopalni. Ale nie wiem. Tylko gdzie była kopalnia, bo trochę dawno już nie grałem. Czemu to jest takie coś? Nie wiem.
Tak w ogóle to jak słyszycie jakieś głosy z Minecrafta, jakieś inne, no to to znaczy, że to u mnie.
No to trochę ścisz.
Ale jest, ja mam najbardziej ściszone.
Idziemy na dół, ja nie chcę tych nasionek, no nie. Będzie dużo odcinków.
Ale to zobaczycie, jakie będą. No bo na pewno będzie jeszcze Brawl Stars. Chyba o 23 nagramy dzisiaj Brawla. Nie wiem, po prostu coś nagramy.
No na pewno będzie.
Teraz nie widzicie, ale już tak. Da się pochodnie do ręki. Na tej wersji niestety jeszcze się nie da.
Tak, w ogóle to chyba jest sobota.
No sobota, jest sobota.
Sobota?
A my możemy nawet całą noc nie spać, więc fajnie.
Bo jesteśmy akurat na działce teraz, jakby ktoś się nie wiedział.
Ja sobie tu kopię. No i co, teraz może zrobię cięcie, aż coś... No wykopię się głębiej albo coś znajdę. No to widzimy się. No dla was to będzie sekunda, a dla mnie to będzie pewnie kilka minut, więc... No i jestem, no po trochę przerwie. I kilof mi się skończył. Więc zrobimy sobie nowy kilof.
Bardzo to jest ciekawa rzecz.
No, nawet nie mogę, nie mam go gdzie stawić, to tu nawet muszę na drodze. Zrobię sobie żelazny, a co mi szkodzi? Zrobię sobie żelazny kilof. No i idę kopać dalej. Teraz trochę nagram jak kopię, żeby nie było. Bo ja też nie będę w nieskończoność nagrywać. Tak jak Nolif. Jak oglądać, znacie Nolifa, to napiszcie po prostu, bo ja oglądam.
Polecasz?
No, nawet fajne niektóre. Ja nie wiem, kiedy będą jakieś fajne rzeczy, po prostu rzeczy, no rzeczy.
Czas, dzień. U mnie jest fajnie, no pięknie się rozbudowywa.
Pigmeny się utopiły w lawie.
No i jakby coś to ciekawostka. Pigmeny mogą się utopić w lawie. Na przykład jak jest na nich jakiś blok, no to tak jak w wodzie możemy się utopić, no to pigmeny mogą się utopić w lawie. To jest dziwne.
Pewnie jak wy to oglądacie, to jest już kolejny dzień. Raczej tak jest, że jest kolejny dzień, bo zależy, kiedy się wrzuci film. No jeszcze raz pokażę, która godzina, 22:06 jest. Jak coś, a wy pewnie oglądniecie, to nie wiem. No jak oglądniecie, czyli tak w dzień gdzieś.
Raczej większość widzów ogląda od tych.
No chyba, że w nocy. No bo możecie sobie grać w dzień, a później w nocy, no to po prostu wam się nie chce.
Ja sobie nie wiem, do której. Na pewno nie będę w nieskończoność grać. Takie 24 godziny w Minecraft. Ciekawe, kto by takie nagrał. Ty pewnie oglądnął. Co da się zdobyć 24 godziny? No, na pewno da się,
Wiele.
ale nie za dużo. Na pewno nie jakąś wielką, ten, jak to, ekspiarkę, bo da się zrobić ekspiarkę albo na przykład z Ender Dragona. Takie to trzeba kilka dni. My tu sobie kopiemy nadal. No i teraz zrobię.
Jak Ender Dragon może przelatywać przez ściany.
No ale to jest tak zrobiona ekspiarka, po prostu da się.
Jak? Da się zrobić ekspiarkę z Ender Dragona?
I teraz robię cięcie i widzimy się zaraz.
Dobra.
No to jestem po przerwie i znalazłem lapis. Się trochę cieszę. No długo bardzo kopałem, nie powiem, że nie. 5 minut i prawie mi kolejny kilof się zniszczył. Lapis jest, więc jesteśmy na dobrym tropie. Wyrzucę to i to. Ja tylko to biorę. No żelazo może przygarnę. Aha, jedno, okej. Piasek zostawię. To też, że to jest taki lepszy stopień. Nie wiem czemu, ale po prostu, więc kopiemy.
Ja robię pułapkę na ludzi.
Piszcie w komentarzach, czy mam więcej odcinków nagrywać z Minecraft Pocket Edition. Bo dla mnie no nawet fajnie. Czasem pogram sobie nie na odcinkach, czasem na odcinkach. No to wiecie. Niedługo pewnie będziemy mieli już diaksowy set. Czemu ja w dircie jestem? Ja nie lubię dirta, powiem wam. Mogłem na jedną kratkę się kopać, ale nie wiem czemu na dwie. Chyba żeby wygodniej schodzić. Już zaraz pochodnie mi się skończą. Piszcie w komentarzach, ile dzisiaj zniszczę kilofów.
Zobaczmy, ile w ogóle trwa odcinek, a tyle to jeszcze trochę będzie trwać. No ten odcinek wiem, że trochę nudniejszy, ale trzeba do kopalni zejść chociaż raz. Raz na tydzień.
Chociaż raz.
Raz na tydzień trzeba na odcinku chociaż. Więc jeśli dotrwałeś do tego momentu filmu, pisz...
Jestem.
Nie, pisz Koteł graj survival. Koteł graj survival.
Dobra.
Bo on nie chce grać survival, on tylko creative, więc napiszcie mu tak.
No mi się nudzi na survival.
Jest! Jesteśmy tu, gdzie mieliśmy i kilof nawet zmarnowaliśmy. Patrzcie, zaraz o. Teraz muszę ręką zniszczyć ten jeden blok.
On mówi się trudne.
Bum! Zniszczony. Gdzie jest ten crafting table? Kilof crafting table. Kto zna taką piosenkę? Zaśpiewaj.
Co?
No ten, co... No tą piosenkę.
Dlaczego ja mam śpiewać na odcinku?
No zaśpiewaj i niech kto zna, to niech napisze.
Kilof crafting table, <laughs> już go w ręce mam. Już wolisz kopać tunel, kopać tunel. Tak jak ja. XD XD.
Jeśli chcecie, żeby Koteł śpiewał jakąś piosenkę na odcinku, to zostawcie dużo łapek w górę. 10 łapek w górę, aż 10. Myślisz, że wbiją?
Może, może.
Aż 10.
No jak wszyscy wbiją na ten odcinek i zobaczą, no to nie wiem, czy chcą, żebym ja chciał.
Czy jak chcecie, żeby Koteł zaśpiewał jakąś piosenkę polską na przykład, to piszcie, znaczy zostawcie łapkę w górę. 10 łapek w górę, to Koteł zaśpiewa Disco Polo.
Co?
Nie wiem, coś zaśpiewa. Albo też nagramy raz, ale już wiecie, jak będę miał więcej subików, nie wiem, tak, bo na 5000 będziemy nagrywać z twarzami. I nagramy,
No, dużo ludzi wie, jak wyglądamy, no i tak.
no, bo znajomi, wiecie, tam koledzy różni. To nagramy Fortnite kontra Real Life. Czyli będziemy musieli tańczyć tańce z Fortnite'a na żywo. Ciekawe.
No, ciekawe, ciekawe, ja chętnie.
Ale pamiętajcie, wbijajcie jak najszybciej te 10 łapek w górę, to Koteł będzie musiał zaśpiewać jakąś piosenkę. Nie wiem jeszcze jaką.
Piszcie jaką po prostu.
No, piszcie, ale nie jakoś, wiecie, z przekleństwami. Tylko jakąś taką, nie wiem, na przykład przez te oczy zielone.
Nie.
Na beki po prostu zobaczymy.
To wbijajcie szybko te łapki. No chyba, że nie chcecie.
No chyba, że nie.
Ja chcę.
Ja bym wolał, chyba, nie wiem.
Dawaj, zobaczymy. Trzeba robić na YouTube wszystko po prostu. Nie ma, że łatwo. Jeśli chce się być popularnym, to trzeba dużo pracować, a nie jakieś... Minuta się zacznie i już milion subów chce się mieć.
O, tak w ogóle to chyba ten typ, który napisał, że ja jestem jakimś pięciolatkiem, no to może on jest tym pięciolatkiem.
No bo jakiś typ wszedł na kanał i tylko wyzywa. Więc ja go zablokowałem, jak coś.
Jakiś nubek.
I usunąłem komentarz. Czyli więc...
Żebyście nie widzieli, jak ten głupek tam napisał. Tak powiem.
Ale wbijajcie łapki w górę, to koteł zaśpiewa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Myślisz, że będzie fajnie? A chcesz?
No.
On nawet chce zaśpiewać. To zobaczymy. Jak wbijecie, to będzie. Jak nie, to nie będzie.
Nie wiem, wolał, żeby było.
On nawet chce. Więc zobaczymy, jaką piosenkę zaśpiewa. No ale mnie to ciekawi, jak to będzie śpiewał.
To ja to zrobię w Minecrafcie, będę śpiewać.
Na przykład będzie grać w Minecraft i będzie śpiewać. Ciekawe, jak będzie dziwnie śpiewał.
Ciekawe, jakie będą komentarze.
No ale zobaczymy. Tylko zależy 10 łapek w górę tylko. Niektórzy by chcieli kilka tysięcy, a my tylko 10. Ale to aż 10. To nie jest tylko 10, to jest aż 10.
Bo patrzcie, jak widzicie jakichś sławnych youtuberów, to sobie myślicie, że to jest mało, na przykład, nie wiem, jakieś tam milion subskrypcji, czy tam nawet 100 tysięcy subów, a to jest strasznie dużo.
No, tylko że po prostu nagrywają, się starają i mają potem. Po kilku latach. Dużo youtuberów musiało kilka lat nagrywać, żeby dopiero milion. Ja nie wiem jak wy, ale ja sobie kopię. Jeśli coś, to jak będzie 1000 subów, to będzie specjal.
No mogę powiedzieć już. Ja bym chciał. Nawet za 1000 subów będziecie mogli mi... Będę mógł po prostu wchodzić na wasze konta, wy będziecie mogli mi wysyłać i będę mógł otwierać skrzynki.
Dawaj jeszcze, że ja pokażę twarz.
I koteł pokaże twarz.
A ty?
Ja trochę potem.
To 1500?
No. Ja za 1500 subów pokażę. No i będziemy mogli wreszcie jakieś odcinki z twarzą nagrywać, na przykład z kamerką, bo ja umiem. Bo nie myślcie sobie, że ja dopiero jakiś nubek, co dopiero miesiąc na YouTube jest. Ja to już od dawna, ja już 3 lata temu nagrywałem, więc... No na innym kanale, ale... No straciłem konto.
No ale nie było coś za dużo subów.
No, tylko 7, chyba nie, 10 było, ale mało nagrywałem, tylko 4 odcinki jakieś. A w ogóle nazywałem bardzo dziwnie.
Jak?
Jak chcecie wbić na ten kanał, to Super Świeżak. Nie wiem, czy da się znaleźć, ale w subskrypcjach. Jestem przy... No bo... No, mój tata przyszedł. Wiecie, no to zacięłem. Ale ciekawe to będzie, jak będzie śpiewał, dziwnie. Ale to zależy wszystko od was.
Tylko lepiej nie piszcie w komentarzach, że ten, że jestem, że nie wiem, że na przykład mam mało lat i nie przezywajcie mnie, no bo wtedy Bulka was po prostu zbanuje.
No bo to jest tak, jakbyście wy nagrywali sobie. Na przykład ktoś z was ma 7 lat sobie, ale my nie mamy. I takie... Ktoś wchodzi na wasz kanał i wyzywa.
No wiecie, ja już idę do piątej klasy, a Bulka do szóstej, więc
No jak coś. Jeśli chcecie...
możecie pisać jakby coś wtedy XD, żeby nie było dalej, że nikt tam nic nie pisze.
No możecie pisać co chcecie. Możecie pytania.
Tylko żeby mnie nie przezywać.
I też jak pokażę twarz koteł i ja to nie przezywajcie, że na przykład coś. No bo każdy jest inny. Nie, że my jacyś niepełnosprawni <laughs> dziwacy. Ani murzyny, tylko Polacy, tylko wiecie. Bo niektórzy tacy są. My tu sobie kopiemy i chyba będzie koniec odcinka, bo długi, więc no widzimy się w kolejnym odcinku. Nie zapomnij zostawić łapkę w górę, subskrypcję. 10 łapek to pamiętajcie, będzie...
Specjal.
No, czyli kotu będzie śpiewał przez to oczy zielone chyba? Nie wiem.
Chyba.
Raczej ja myślę, że tak, więc zostawajcie łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku.
A ja nie umiem tego śpiewać, więc...
Nara!